Cześć, dzisiaj gramy w Roblox. Dzisiaj musimy przestrzegać praw. Naprawdę. Nie. Widzimy się za chwilę. Dobra, więc już wchodzę do gry. Oczywiście ja gram, to nie jest kogoś odcinek. To jest mój odcinek. Dobra, teraz tu powiększyć muszę. W ogóle cały czas jak gram, to mi zmniejsza gdzieś dotąd albo dotąd obraz. Ej, możemy skipnąć? Nie. Aha, bo tu będzie napis. To jest N. Nie, wy nie widzicie. Bo tu jest K, a to jest N, tak? Nie. To jest K, to jest N. To jest K, to jest N. To jest K, to jest N. Aha, bo tu miał pisać newy, coś tam. Ogólnie dzisiaj musimy przestrzegać praw, jak mówiłem. I ogólnie co jest za auto? O nie, dziadowskie auto. Dobra, tym nie będziemy grać. Wiecie, w czym możemy grać? Tym możemy grać, bo tym autem dawno nie grałem. A jak chcecie, żebym wbił 12 ileś tam tysięcy złotych, to muszę wtedy trochę poczekać. Ale musicie chcieć w ogóle nowe auto. Dobra, to ja już nie mogę na czerwonych jechać, bo ogólnie jak będę jechał na czerwonych, to dostaję mandat i dwie stówki mniej ode mnie. Dziękuję, i tak jest. Typie, co ty chciałaś? To, że mam auto z FBI, tych złodziei, czy jak to się tam... Nie, FBI to był policja, to oznacza, że... Nie oznacza to, że ja mam auto złodziei, nie oznacza to, że musisz od razu we mnie celować, człowieku. Może jeszcze zdążymy? Dobra, dzisiaj musimy w ogóle praw, ten już nie zdążymy. I tak ja już muszę jechać w tą stronę. Ale to warto lepiej poczekać na zielone, bo czasami po prostu zalicza czerwone to. A jak po prostu się przejedzie przez czerwone, to jest takie coś. Takie jakby zdjęcie, takie ekran. Ty głupku jeden. O kurde! On ma nóż! Ej, on ma nóż przecież!
No co on ode mnie chce? Ten głupek. O, przez czerwone przejechałem, trudno. No co ty, głupko, ode mnie chcesz? Ja się nie zatrzymam. On mi nic nie zrobi. Z auta mnie nie wywali. Z auta mnie, człowieku, nie wywalisz. Co ty mi możesz zrobić? No, zrób mi coś. Mhm. Weź się... Zaraz zadzwonię na policję. Ty głupku jeden. Ty największy głupku na całym świecie. Kurde, wróciłem się. No co za typ? On się uwziął. On się uwziął. On chce mi zabrać auto. Ale i tak mu się nie uda, bo nie można nawet siadnąć do czegoś auta. Ty! Dostałem hajs za to, że jechałem 400... No ty typie jeden, co ty ode mnie chcesz? Ty jeńcu jeden. Kurde, prawie... Kurde. Leci hajs z mojego konta. Dobra. Kurde, zapomniałam, że ja muszę spację kliknąć. O Jezu, 20, 21, 29 zł. Dobra. Ej, dobra, ja tam kiedyś może dostanę Robuxy i kupię sobie hajs. I wtedy kupię sobie hajs w tej grze. I mój przyjaciel Mateusz Prida mi powie, ja do niego zadzwonię i mi powie, jakie auto mam kupić. A to prawie nic mi nie zleciało.